Another thing that sets the Rich Dad Company apart is that, there's E's, S's, B's, and I's.
Kolejna rzecz, która odróżnia firmę Rich Dad od innych, to pojęcie czterech kwadrantów E, S, B oraz I.
E for employee, S for self-employed specialist, and B for our big business, entrepreneur and investor.
E to pracownik etatowy, S samozatrudniony, specjalista, B to duży biznes, I to inwestor.
Well, this here is called the BI triangle.
Tutaj mamy tak zwany trójkąt BI.
It's what my rich dad taught me when I was a little kid, when I wanted to become an entrepreneur.
Pokazał mi go bogaty ojciec, kiedy byłem jeszcze dzieckiem i chciałem zostać przedsiębiorcą.
So the thing that I advise people to do is this.
Co zwykle doradzam ludziom?
If you want to increase your income, it may be time for you to become an entrepreneur.
Jeśli chcesz zwiększyć dochody, to może trzeba by zostać przedsiębiorcą.
So what I advise is keep your daytime job and start a part-time business.
Doradzam, by zachować swoją dotychczasową pracę i rozpocząć dodatkowy biznes.
More multi-billion dollar and million-dollar businesses have been started on kitchen tables.
Coraz więcej multimilionowych biznesów powstaje dziś przy kuchennych stołach.
So keep your daytime job, keep the cash flow coming in from your work.
Więc nie rzucaj pracy, niech strumień pieniędzy płynie do ciebie z wypłat, ale jeśli chcesz być przedsiębiorcą, to poznaj trójkąt BI.
But if you want to be an entrepreneur, this is called the BI triangle. And out here, very simple, I'll go through it. There's 8 parts to the BI triangle.
Składa się on z 8 elementów. To misja, zespół, przywództwo, a do tego produkt, prawo, systemy, komunikacja i przepływ pieniężny lub księgowość.
There's the mission, your team, leadership, there's product, legal, systems, communications, and cash flow or accounting. If you're going to be an entrepreneur, this is what you need to know to grow your business.
Jeśli masz być przedsiębiorcą, musisz to znać, by twój biznes się rozwijał.
The reason so many businesses fail, I think 9 out of 10 fail in the first 5 years, and of those that survive, of that 10% that survive, 90% of them fail in the next 10 years.
Większość biznesów upada, zdaje się, że 9 na 10 upada w ciągu pierwszych 5 lat, a z tych 10%, które przetrwają, 90% upada w ciągu kolejnych 10 lat.
And the reason they fail is because one or more of the parts of the BI triangle are missing.
Upadają dlatego, że brakuje w nich co najmniej jednego z elementów trójkąta BI.
So it's not what you know, it's what you don't know.
Nie liczy się to, co wiesz, ale czego nie wiesz.
Another way of looking at it is this.
Można na to również spojrzeć tak.
I went to military school.
Ja chodziłem do szkoły wojskowej.
When I went to military school, the first thing they teach you is the importance of mission, of being a team player, and leadership.
Pierwszą rzeczą, jakiej cię tam uczą, jest waga misji. Potem gra w zespole i przywództwo.
The reason so many MBA students are not successful as entrepreneurs is they've never been trained to think like military people, thinking about mission, team, and leadership.
Wielu studentów MBA nie odnosi później sukcesu w biznesie, ponieważ nikt ich nie nauczył tego, czego uczy się żołnierzy – misji, gry zespołowej i przywództwa.
So that's what I had. The next thing when I meet somebody who wants to be an entrepreneur, they come up to me, I have a great idea for a great product.
Ja taką naukę odebrałem. Kolejna rzecz, którą tłumaczę tym, co przychodzą do mnie i mówią: mam świetny produkt albo mam kapitalny pomysł.
I have a great product, or I have a great idea. Well, if you look at this, product is only the smallest part of the whole BI triangle.
Jak widzisz, produkt stanowi najmniejszą część trójkąta BI. To, że masz dobry produkt czy świetny pomysł, nie znaczy, że odniesiesz sukces.
Just because you have a great product or a great idea doesn't mean you'll be successful. Legal here is this, like for instance, when I designed the cash flow game, I had to have the board patented, trademark, and all that.
Kwestie prawne, na przykład kiedy projektowaliśmy grę Cashflow, musiałem zastrzec prawa do znaku handlowego, wyglądu planszy itd.
That's legal, comes next.
Sprawy prawne są na drugim miejscu.
Same with the real estate. I can look at the real estate, but I have to make sure my legal documents are in place.
Przy nieruchomościach muszę najpierw sprawdzić, czy wszystkie dokumenty są w porządku.
Next are systems. I have to have accounting systems, production systems, distribution systems, marketing systems.
Kolejne są systemy, system księgowości, produkcji, dystrybucji, marketingu.
So it's almost like an engineering type of point of view.
To takie niemal inżynierskie spojrzenie na sprawę.
Communication, marketing, and sales.
Komunikacja to marketing i sprzedaż.
One of the first things I did when I left the Marine Corps in 1974 was I had to go get a job in sales so I could learn how to be good at sales and communications.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem po odejściu z marynarki wojennej, było zatrudnienie się w sprzedaży. Chciałem nauczyć się dobrze komunikacji i sprzedawania.
And next is cash flow, which is the cash flow board game about.
Następny jest przepływ pieniężny, którego uczy gra Cashflow.
Is it's very successful, you have lots of cash flow.
Kiedy odnosisz sukcesy, masz duży przepływ pieniężny, ale jeśli brakuje któregoś z tych 8 elementów, przepływ momentalnie spada.
But if one or more of the 8 pieces are missing, the business has less cash flow. So this is what the BI triangle represents.
Tak wygląda trójkąt BI.
It's just kind of a reference guide for you.
To taki drogowskaz dla ciebie, jeśli powinieneś zachować swoją dotychczasową pracę, a jednocześnie uruchomić dodatkowy biznes.
For those of you, it's time for you to keep your daytime job but start your part-time business.
Niech to będzie twój przewodnik do zbudowania wielkiego, wielomilionowego, a nawet miliardowego biznesu.
Use the BI triangle as a guide in building a huge multi-million, possibly a multi-billion business. And that's what makes Rich Dad Company's education different.
I to wyróżnia edukację w firmie Rich Dad.